She's my mama.
To jest moja mama.
Ah, hi. Salam. Salam, salam. My name is Jarek.
Mam na imię Jarek.
Jarek.
ስምሽን ንገሪው። Yeah. The console.
What's that? What's that?
This is coffee.
Co to jest? Kawa, powąchaj.
Look, smell.
Wow. Ale zapach. Zapach jest niesamowity. Prażona kawa. So you buy fresh coffee, fresh beans
Więc kupujecie świeżą kawę na targu i prażycie.
Uh-huh.
at the market and then you burned, you fry,
Yeah.
Najpierw myjemy, potem prażymy i mielimy w
washing and
Burning and grinding by traditional uh, traditional machine.
tradycyjnym moździerzu.
Aha.
To jest naczynie do mielenia.
How to grinding?
Ceremonia parzenia kawy to jest bardzo istotny element. To jest taki moment scalenia, zbliżenia się z sąsiadami, z obcymi, ze znajomymi. To jest moment takiego rytuału, bo to trwa po prostu. To nie jest tylko ciach, ciach, nalewamy szybko kawę, tylko to się wszystko przygotowuje, nalewa się do małych filiżanek, degustuje się.
አልጣ
Mmm. Kawa jest mocna i wspaniała, aromatyczna. Niesamowita. Jak espresso. A przygotowana w takim miejscu. To jest niesamowite. Mama mieszka tutaj, na tym łóżku śpi, a syn na tym drugim, za matką, który jest. To jest ich izba. Taki tradycyjny, ubogi, ale bardzo sympatyczny dom etiopski.